Słuchajcie, jestem w tak przepięknym miejscu, że to się w głowie nie mieści. Ocean, patrzenie w słońce. To się w głowie nie mieści. W ogóle chciałem powiedzieć, że wszechświat to jest takie coś, co się w głowie nie mieści. I jakoś tak się cieszę niezmiernie, że mogę to wszystko oglądać. Najśmieszniejsze jest to, że nikt nie wie, co to jest do końca. Jedyne, co możemy powiedzieć, no to to, że jesteśmy po prostu częścią tego systemu, jakim jest kosmos. Patrzysz, czakra korony mi, rozumiesz, szczytuje. Idzie światło. Legendarna, a widzisz, mamy legendarną, starożytną smugę kondensacyjną, która znika w przeciągu kilku sekund. W dzisiejszych czasach to już rzadkość. Przyznacie chyba. Zazwyczaj smugi są chrzczone chemią wszelaką.
Natomiast to taka dygresja, ale wracając do tematu, no to miejsce jest po prostu przepiękne. A jest to środek kosmosu, lokalizacja, samo centrum kosmosu i jedyne co możemy o tym powiedzieć, bo nie wiemy, czym to jest do końca, tak naprawdę, skąd się to wzięło. Może to jest jakiś level gry, symulacji albo rzeczywistości, czym jest rzeczywistość tak w ogóle. Jeżeli masz na przykład sen świadomy, który jest tak realny, że czasami bardziej niż to, co teraz tu doświadczasz, to ale z niego się budzisz do tej rzeczywistości. To nawet na podstawie obserwacji tych warstw rzeczywistości można założyć, że po tym istnieje kolejna warstwa rzeczywistości. Ale czym to jest, tego nie wiemy. Zresztą, czy to ma aż takie znaczenie? Czy to ma znaczenie, na jakim kształcie Ziemi nawet żyjesz? To jest w ogóle osobny temat. Jedyne, co możemy powiedzieć, już abstrahując, że naprawdę teoria płaskiej Ziemi i ludzie, którzy się tym zajmują, no to ja muszę niebawem zrobić nagranie na ten temat, bo ja w pewnym momencie też się bardzo zainteresowałem tym tematem. Natomiast po kilku latach kontemplacji tego tematu, no i na podstawie własnych obserwacji właśnie dynamiki przede wszystkim Słońca, no mogę jasno stwierdzić, że subskrybuj ten kanał, to dowiesz się <laughs> wszystkiego w swoim czasie. Nie będę tutaj sprzedawał jakby najfajniejszych spostrzeżeń, ale sam temat płaskiej ziemi to jest naprawdę fajna zabawa, moim zdaniem, bo jest to zabawa na wyobraźnię przestrzenną i to wam polecam. To się każdemu przyda. Niestety wielu ludzi ma debet owej wyobraźni przestrzennej i dlatego Subskrybuj ten kanał, to dowiesz się <laughs> wszystkiego w swoim czasie. Zatańczymy właśnie na tym kanale. Ale wracając do tematu. Jedyne, co możemy powiedzieć o wszechświecie, to jest to, że jesteśmy częścią tego systemu. I bo jest pytanie, dzisiaj ktoś zadał, że po co tu jesteśmy? Czy dlaczego tu jesteśmy? Jesteśmy tu dlatego, że jesteśmy częścią systemu, jakim jest wszechświat. Bez nas wszechświat nie byłby wszechświatem. Tak jak zegar nie działałby bez jakiejś zębatki. Nie można wykroić zębatki z zegara, żeby działał. Żeby działał, muszą być wszystkie zębatki i my jesteśmy taką częścią integralną kosmosu. I sam fakt, że możemy być tego świadomi, jest czymś niepojętym. Że w ogóle, wiesz, że my istniejemy w ogóle. To jest w ogóle nie do pobicia, no. <laughs> To jest większego odlotu nie ma. Naprawdę. Tyle mam do powiedzenia z tych pięknych okoliczności przyrody. I do zobaczenia w kolejnym nagraniu.